Hello, hello, witam serdecznie, z tej strony Typek i zapraszam na kolejny odcinek gameplaya z Heroes and Generals. Dzisiaj znowu na Aliantach, ale z M jeden M dwa Carbine. Stwierdziłem, że jak był Johnson, to Carbine'a też dam, bo to takie w sumie chyba dwie najczęściej używane bronie na piechurach. Yy, no nie licząc oczywiście Springfielda. Yy, I tak troszeczkę jeszcze chciał... O, o, prosto pod czołg wjechałem. Świetnie, Typek, świetna robota. Ale to już chyba koniec bitwy będzie. Zaraz. Ym, parę słów na temat klanów, bo często mnie w komentarzach pytacie, czy nie mamy, czy nie mógłbym wam polecić jakiegoś klanu, do którego moglibyście dołączyć. Yy, różnie, czasami chcecie po stronie Niemiec, czy jak po, po innej stronie konfliktu. Jeśli chodzi o Niemców, to na pewno mogę wam polecić mój były klan, znaczy były, no obecny w sumie, bo ja nigdy z tego klanu też nie odszedłem. Nigdy nie odszedłem i nigdy nie zostałem wyrzucony, więc dalej tam jestem, ale, ale po prostu mniej gram w Heroesy ogólnie. Nie gram już tak regularnie jak kiedyś, ale klan nadal istnieje, a jeśli jesteście ciekawi, jak to wygląda w Psach Wojny granie, to zapraszam was na streama Werki, która jest klan liderką klanu. Ona chyba od miesiąca czy od trzech tygodni jakoś zaczęła streamować regularnie. W zasadzie codziennie albo co drugi dzień, jakoś tak. Oczywiście jeśli... No problem jest tego typu, że Werka gra dosyć późną nocą, albo późnym wieczorem przynajmniej. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć, jak to wygląda, to prawdopodobnie musielibyście powtórkę oglądnąć, ale powtórki są na jej kanale YouTube'owym, więc nie ma problemu. Link do jej kanału oczywiście wrzucę w opisie filmiku, będzie pod spodem pod tym filmem. Jakby komuś się nie chciało szukać. A gdyby ktoś chciał znaleźć Werkę, to tak jak mówię, Werka, tylko pisane przez, trój-, przez trzy, zamiast E jest trójka, Werka z dużej litery. Yy, gdzieś tutaj wrzucę zaraz na ekran. O. Yy.
I z tego co wiem, klan nadal działa, nawet ma paru nowych, nie no znowu czołg. Nawet ma kilku nowych członków, też yy, ze strony aliantów przeszli. No i są tam dobrzy gracze, muszę powiedzieć. Yy, także przybywa tych graczy. Także gdybyście szukali, to zerknijcie sobie właśnie na kanał Werki i, i możecie sobie podjąć jakąś decyzję. Czemu ten granat, kurczę, zostań żeż tam, wysadź gościa. O. Sam sobie na... przywaliłem dwa razy granatem, jeszcze apteczki nie mam, no. I w ogóle w sumie nie powinienem chyba o tym mówić, ale powiem wam, bo mnie to po prostu rozkłada na łopatki. Głupota Reto, po prostu głupota Reto, ignorancja Reto i w ogóle olewactwo Reto to jest po prostu szczyt, szczyt szczytów. Powiem wam, że mam taką sytuację, że jedna osoba, nie będę mówił kto, jedna osoba, z którą kiedyś grałem razem, yy, ma problem po prostu z jednym graczem, który notorycznie na global czacie ją obraża, notorycznie ją wyzywa, straszy, grozi jej. No i po dłuższym czasie po prostu yy, czara goryczy się przelała. No i zostało to zgłoszone do Reto, że jest taki problem, zostały wysłane screenshoty z czata, co ta osoba pisze, widać nick tej osoby dokładnie, co pisze, na jaki temat. I jedyną odpowiedzią Reto było, żeby dodać tą osobę do ignorowanych osób, do listy ignorowanych. Tylko że problem z dodaniem kogoś do listy ignorowanych jest tego typu, że w tym momencie wy ignorujecie tą osobę, wy nie widzicie, co ona pisze na globalu, w ogóle wszędzie, gdzie co pisze, ale wszyscy poza wami to widzą, więc ta osoba dalej może wam podcierać sobie, znaczy może podcierać sobie dupę waszym nickiem, że tak powiem. Może z was robić szmatę, może was, z was robić, kurczę, ostatnie dno na tym czacie, a wy nawet nie widzicie, co ta osoba pisze, na tym polega ignor. Wszyscy poza wami to widzą, tak? Więc to nie jest rozwiązanie żadne, bo to nie rozwiązuje problemu.
Yy, po czym właśnie było na... Co tu się dzieje? On przez ścianę do mnie strzela? Patrzcie, on przez ścianę do mnie strzela. Widzieliście tutaj, na... tutaj przelatywały naboje przez ścianę, o co chodzi? Yy... No, czysto. Także, aha, i jeszcze była odpowiedź to dodatkowa, że właśnie było, zostało napisane, że, że dodanie do ignora nic nie da, bo ta osoba dalej pisze na globalu i dalej obraża, dalej grozi, dalej wyzywa i to naprawdę grubo. Po czym Reto odpisało, żeby poprosić swoich znajomych, żeby też ignorowali to, co ta osoba pisze. Serio? To jest, <laughs> to jest wszystko? I oni chcą walczyć z hejtem, tak? Oni w ten sposób chcą walczyć z hejtem. Yy, więc ja tu czegoś nie rozumiem, kurczę, bo w tym momencie to my jako gracze bardziej walczymy z tym hejtem niż oni jako deweloperzy, bo my tych ludzi staramy się właśnie jakoś usuwać z grup, wyrzucać, odizolować, no ale jako gracze nie możemy zrobić zbyt wiele, natomiast oni jako deweloperzy mogliby na przykład tą osobę zbanować, tak? Ale tego nie robią, bo dla nich screenshot to jest niewystarczający dowód, więc ja nie wiem, czego oni wymagają, żeby mieć dowód i powód do zbanowania takiego kogoś. Nie wiem, mamy ich zaprosić do rozmowy w momencie, jak, ta, jak ten ktoś będzie znowu z nas łahadar? Więc to jest naprawdę dla mnie Reto z tą swoją walką z hejtem mogą sobie ją w dupę wsadzić głęboko i przekręcić. Bo oni nie mają, oni nie mają żadnych środków do tego, żeby z tym hejtem walczyć, bo proszenie graczy o to, żeby byli grzeczni, to jest po prostu śmieszne. Natomiast tutaj dostają na tacy dowody z nikiem tej osoby, dostają co napisała, do kogo i to nie jest dla nich wystarczający dowód. Mają to w dupie po prostu, krótko mówiąc. Także powodzenia życzę Reto w rozwoju gry. O nie. Strasznie tego, strasznie tą M jeden nosi na boki. Buja nią jak kurde chińską armatą. Walka z hejtem, kurczę. <laughs> Ja nie wiem, czy to, czy może, może to Reto, kurczę, bo to skąd oni? Belgia, tak? Czy Dania? Już nie pamiętam, ale nie wiem, może ich, kurczę, ten, ta poprawność taka, wiecie, polityczna dopadła, że nie wolno nikogo dyskryminować i tak dalej, nawet jak nam włazi na głowę i sika na czoło, to mamy to przyjąć z uśmiechem. Oa. No nic, straciliśmy A dwójeczkę, trzeba będzie to odbić. No ale dobrze, bo przynajmniej troszkę ta bitwa potrwa. Przed chwilą właśnie chciałem nagrać, ale niestety trzy bitwy pod rząd mi się trafiły takie, które tra- tra- trwały poniżej dziesięciu minut. Tutaj może troszeczkę dłużej to potrwa, więc jakiś uda się ciekawszy odcineczek nagrać. Kurczę, ciężko tym karbajnem się gra, powiem wam. Kurczę, strasznie go, strasznie go buja na boki. To jest chyba jedyna broń, którą aż tak bardzo buja przy strzelaniu. Ja nie wiem, no jakichś aż takich problemów nie miałem z opanowaniem broni przy innych karabinach. No nie, no to jest od lewej do prawej, od lewej do prawej. Ja wcale tak myszką nie ruszam, serio. Ja nie robię spraya, kurczę, od lewej do prawej. To ta broń tak sama po prostu <laughs> robi. To jest auto, auto spray. Masakra, co oni z tym karbajnem zrobili. To jest broń, którą powinno się strzelać tak, wiecie, po trzy cztery kulki, krótkie serie. Ale to jest niemożliwe przy takim rozrzucie. Poza tym broń ma dosyć, no, dosyć niski damage, więc kiedy ją tak rzuca właśnie przy tym strzelaniu już przy trzech czterech nabojach, to to jest niemożliwe, żeby, żeby jakiś celny ogień prowadzić. Bardzo krótki dystans. O, ten to tutaj, kurczę, sobie misję zrobił, patrzcie, przeczołga się aż do tego lasu chyba, gościu. No nic, trzeba trójki bronić. Patrzcie, jaka tu ekipa krzaczkowa siedzi. Pięciu, czy ilu tam, tu jeszcze dwóch siedzi. Super, kurczę. Pół teamu. Nie no. <laughs> Jeden gość jest na A trójce, nie? Tracimy właśnie A trójkę. Jeden jest na tej A trójce i żaden z tych matołków po krzakach się nie ruszy, żeby mu pomóc. No matołki, no matołki, no będę mówił po imieniu po prostu, bo tego inaczej nazwać nie można.
O cholera. Ktoś rzucił granat i mi w łapie mój wybuch. Matołki. O kurczę, miał się granat wziąć. Kurczę, nie wiem gdzie on... Gdzie on jest. Co to było? Zniknął mi gościu, widzieliście to? Czapkę niewidkę założył. I wyparował. Dobra, a trójeczka odbita. Ja tu na razie zostanę chyba bronić. Kurczę, te czołgi wszędzie. Jak tam nasza sytuacja na placu boju? No dobra, teraz nas trochę jest koło tej A trójki, dobrze. Hura, hura. Matko bosko, jak to kopie strasznie.
Ja się stąd nie ruszam. Chcecie, to idźcie sobie przejmować tą A dwa, kurde, bo pójdę stąd, to znowu tu nikogo nie będzie. No nic, no trochę tutaj nic się nie dzieje na razie, ale nie chcę tej A trójki stracić znowu. Dobra, bierzemy A dwa, oczywiście mojego jeepka już nie ma dawno. Spróbuję tam jakoś dobiec. O, już mnie namierzyli chyba. O nie, czołg mnie namierzył. Albo dwa nawet. <laughs> Dobra, może teraz sobie tam podjadę jakoś. Motorem. Boże, ja celuję w typa, a po ułamku sekundy mam celownik, kurde, dwa metry od niego. Tam kolejny czołg.
Kurczę, no nie mam się jak wychylić, bo te czołgi wszędzie stoją. Nie wiem, spróbuję tutaj jeszcze na górze. A, kurde. <clears throat> Co jest? No, wreszcie. Wreszcie dostał. Co? Czas się kończy, ekstra. Dobra, banzai. O! <laughs> Czołgista. Przez taką szparkę jeszcze mnie sięgnął. No dobra, ale to już i tak jest koniec czasu, trzydzieści sekund zostało. Kolejny czołg nam jeździ po respie. Dobra. Już się chyba nawet nie będę respił, bo to szkoda, szkoda kasy. No to okej. Zaraz sobie jeszcze zobaczymy, jak tam z kasą wyszło. Chyba nie za dużo, bo to taka krótka bitwa. Mało się w sumie działo. Yy... pięć siedemset zarobiłem, a wydałem... Kurczę, czekajcie, muszę coś z tym czatem zrobić. O. Dobra. Yy... pięć siedemset zarobiłem, wydałem trzy osiemset, czyli dwa dziewięćset do przodu, tak? Albo tysiąc dziewięćset. Jezu, nigdy mi się tego liczyć nie chce. Dobra, mniejsza z tym. Drobne jakieś zarobiłem. Ale kurczę, karbajna, nie wiem, no ja bym... Nie, dlaczego ty mi to... Stój. Stój, wróć, nie chcę startować bitwy, matko, nie. Jak się tu wychodzi z tego? O.
Confirm. Tak. Yy... Kurczę, co ja miałem wam powiedzieć? Yy, Karabajna bym wam nie polecał w tym momencie. Tak jak kiedyś mówiłem, że fajna broń, tak w tym momencie jest to strasznie wkurzająca broń. To już nawet nie chodzi o to, że ona jest trudna do opanowania, do nauczenia się, korzystania z niej. Ta broń jest po prostu losowa. Bo w innych broniach możecie po prostu jakąś liczbę pocisków sobie wybrać, przy której jeszcze te pociski lecą w miarę celnie. Nie ma tego bujania właśnie, bo to bujanie się dopiero później zaczyna. Na przykład w pewnych broniach zaczynają, zaczynają bujać tak przy trzecim pocisku, przy czwartym. Na karbajnie od razu, od razu jest rozsiew od lewej do prawej. No i przy innych broniach możecie po prostu się nauczyć skontrować ten odrzut. Jeśli wam kopie za bardzo do góry, to ściągacie to w dół, albo po prostu jeśli na boki rzuca za bardzo, to krótsze serie puszczacie. Przy karabajnie nie jesteście w stanie nic zrobić, bo od razu go rozrzuca na boki i kurczę... No i nie jesteście w stanie z tego skontrować za bardzo. Także to jest taka losowa broń na bardzo krótki dystans. Ja już nawet wolałbym z jakimś P M-em biegać niż z tym karbajnem chyba. Tak mi się wydaje. Nie, źle mi się tym karbajnem gra, naprawdę. No, nie polecam tej broni w tym momencie. Johnsonek jest dużo lepszy. Yy, Okej, na dzisiaj to tyle. Yy, jeszcze raz przypominam o kanale YouTube'owym Werki. Zajrzyjcie sobie tam, być może traficie na jakiegoś streama. Ja też tam czasami wpadam, jak streamuję, pogadać. Także być może się usłyszymy. Yy, I przypominam, że link będzie w opisie pod moim filmikiem. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za uwagę i do usłyszenia za tydzień. Trzymajcie się, cześć.